Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski Elektro. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jesteśmy na moviestarplanet 2. W ogóle to wyszło chyba z 3 dni temu, ja pierwszy raz się zalogowałem dopiero. Tak, możecie ocenić mojego looka. I wpadłem na mega głupi pomysł, że kupię pakiet Diamond na rok i spróbuję wbić maksymalny poziom na MSP2. Z tego co mi wiadomo jest to 20, ale chcę się przekonać, bo to informacje sprzed miesiąca, które wziąłem z komentarza pod filmikiem klałii od jakiejś jej widzki, ale również jest też strona informacyjna o MSP2, ale to Konek o tym już nagrywał. I tak, dobra, bez przedłużania, klikam w to, chyba oszalałem. Teraz robię cięcie i widzimy się, jak kupię. I mamy to, dobra, mam pakiet, ale jestem teraz bogaty, ale czy da się zmienić kolory? Halo, ej. Czy serio tutaj nie da się zmieniać kolorów? Czy tutaj serio nie da się zmieniać kolorów, czy ja coś zepsułem? Nie wiem, ja napiszę później do moviestarplanet, żeby się upewnić, bo szczerze nie mam zielonego pojęcia, czy da się zmieniać te kolory, czy nie da się ich zmieniać. Tak wyglądam ja, w sumie wolę swój stary styl. Kupiłem to tylko dlatego, że chcę sobie, no dobić maksymalny level oczywiście, do Juna 13 Dream spełnić. W ogóle był kiedyś taki post na Instagramie z przeciekami i w sumie nikt nie wiedział do końca, o co z nim chodzi. Niektórzy podejrzewali, że będzie to opcja, dzięki której jeżeli kupimy pakiet na MSP1, to dostaniemy ciuchy na MSP2. Tak samo jeżeli kupimy pakiet na MSP2, to dostaniemy ciuchy na MSP1 i chcę właśnie to sprawdzić, więc teraz zalogujemy się na moviestarplanet zwykłe. No więc dla tych, co myśleli, że tak to będzie działać, niestety nie działa. Leśny sprawdza tutaj i uczy. I tak, przejdźmy do tematu odcinka. Mam 121 tysięcy Star Coins, więc to się nie może zmarnować. Kupmy sobie wszystkie animacje, bo czemu by nie? Na przykład to, Floss, Fortnite, tak, pozdrawiamy. Wydałem 4 diamenty i powinienem dostać 400 fejmu, tak, dokładnie. 100 fejmu jest za każdy wydany diament. Ja to wszystko będę teraz testować i zobaczymy, czy to, co napisała osóbka pod filmem klałii, to jest prawda. 100 fejmu za wydany diament i czy wyda nam 650? Czy nam doda 650? Co? Nie rozumiem. Wydałem 650 Star Coins, a dodał mi 100 fejmu. Dobra, jeszcze raz. Za to dostać powinienem 100. To działa jakby chciało, a nie mogło. Dobra, kupujemy to. <laughs> To w ogóle mi się kupuje, o co chodzi? Czemu mój level nie idzie do góry? Ej, to jest jakieś zepsute. Aha, aha. Idę do domu. Fame, jak widzicie, mi się nie rusza, co jest podejrzane, bo Na początku mi dało ten fame, a później coś kurde się zepsuło. Nie rozumiem tego. Dobra, idziemy do sklepu, zobaczymy, czy za ciuchy dostaniemy fame. Kupmy sobie coś ładnego. Ja tu widziałem już, że były jakieś fajne takie. Uuu, te spodnie są mega ładne. Tylko jaki tutaj kolor? Może takie... Nie, fioletowy za jasny jest, chciałbym taki ciemniejszy. Dobra, weźmy ten czarny, który nie jest czarnym. A to co się zmienia? Aha, pasy. O, to może być fioletowe w sumie. Fioletowe albo szare. Dobra, niech będzie szary i kupmy. No halo! Czemu mi nie daje fejmu? Czy to jest coś takiego, że daje nam fame tylko za pierwszy kupiony ciuch za diamenty i za Starcoins? Nie rozumiem tego. Nagrywam to na drugi dzień i zobaczymy, czy tamto to był błąd i teraz mi dodało fame z opóźnieniem i czy sprawdzi się teoria, że jeden ciuch dziennie może dać fejmik. Dobra, logujemy się. O. I teraz zobaczymy, czy mam dalej drugi level, czy nie mam. No i mam drugi level, ej, czyli to nie daje fejmu po czasie, ale dostaliśmy dzienny bonus. I teraz kupimy sobie jakiś ciuszek, bo jeżeli mi już w ogóle nie da fejmu, to ja naprawdę się zdziwię. Dobra, kupmy cokolwiek, naprawdę cokolwiek. Hip-hop. Kup. Aha! Ło! Jezus, myślałem, że mi nie doda fejmu. Dodało mi chyba 300 jednak. Czyli teraz wyszło, że dostałem jeden fame za jeden Starcoins. Aha, podejrzane. Dobra, idziemy do sklepu i kupię jak najdroższą rzecz za diamenty. Co tu może być najdroższe? Halo, halo. Dobra, znalazłem jakieś takie włosy, no mogą być, mogą być. Kupimy, kupiłem chyba i gdzie jest mój fame? Halo, gdzie są pieniądze? <laughs> Gdzie jest fame, sława i w ogóle chyba powinno zaraz to dodać. Podsumowywując, za drugą rzecz, która kosztowała 6 diamentów, dostałem 200 fejmu, więc nie wiem, jak to działa naprawdę. Za pierwszą rzecz dostałem tyle, ile powinienem, za drugą już mniej, tak samo wczoraj było. Tylko wczoraj pierw kupiłem rzecz za diamenty i za każdy diament dostawałem 100 Starcoins. Tak dzisiaj w pierwszej rzeczy dostawałem za każdy Starcoins jeden fejmu, ale za drugą rzecz już mniej, więc nie wiem naprawdę, jak to działa. Jeżeli wiecie, to możecie napisać tutaj w ogóle. Są moi widzowie. Pozdrawiam was. A za trzecią kupioną rzecz nic nie dostałem fejmu, więc no, historia się powtarza. Jeżeli wiecie dokładnie, jak działa dostawanie fejmu za kupowanie rzeczy, to możecie napisać w komentarzach. W sumie mógłbym kupić Inka w następnym odcinku i zobaczyć, czy mi da fame jako pierwszą rzecz dnia.
Dobra, idźmy do przebieralni i teraz zobaczymy, czy dostaniemy fame za stworzenie looka. O, jesteśmy obrażeni, bo to, nie wiem, jakieś zepsute jest. Ja po prostu to wybiorę. I tło niech będzie te. Robimy fotę. Emosiara, dresiara. Mamy 500 fame. Nie wiem dlaczego, publiczne. O, i za to dostaliśmy 50 fame'u, zobacz teraz. Czy jesteśmy my tu w ogóle gdzieś? O, jest emosiara, dresiara, ale no nisko. Oczywiście tutaj większość opcji jest już wkrótce, więc można tylko tworzyć looki, można lowkować looki, nie wiem, zostawię lowkę. Za zostawienie lowki nie dostaje się fejmu niestety. Tylko dziwi mnie to, że kompletnie mi nie daje fejmu. W sensie dał mi za pierwszą rzecz kupioną za Star Coinsy i za pierwszą rzecz kupioną za diamenty, ale więcej nic. I to mnie smuci, bo myślałem, że wbijemy sobie <laughs> tutaj maksymalny poziom. Bo z tego, co tam słyszałem, trzeba 60 ileś tysięcy fejmu na maksymalny poziom i spokojnie by nam się udało to wbić, ale chyba coś MSP tutaj pozmieniało. Sam nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy, czy za max 3 luki dostaniemy fame, może to się sprawdzi. Dobra, ten luczek nazwiemy sobie startowy, ok? No i za to dostaliśmy fame. <laughs> Dobra, wróć. Jeszcze zrobimy trzeci look. Twórz look. M. Publiczne. No i dostaliśmy znów fame. Dobra, wróć. I zobaczymy, czy tylko za 3 dostaje się fame. Dobra. Z. Czyli to, że 3 luki dziennie dają fame się potwierdza, ale martwi mnie to, że nie daje mi fame'u za kupowanie rzeczy. Może odświeżę stronę i spróbuję sobie coś kupić. 660. Ktoś polubił mój look? Prawdopodobnie. Dobra, kupmy jeszcze ostatnią rzecz. Mam nadzieję, że to coś da. Okej. Gdzie są moje luki? Bo dostałem od kogoś lowkę. Bo ich oczywiście z profilu chyba nie da się zobaczyć. O, jeden lowek. I dostałem 10 fejmu za to, więc to też się sprawdza, bo tutaj mam 0 lowek, a tutaj mam 0 lowek. Więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeżeli ten sposób nie działa na zdobywanie fame, podejrzewam, że po prostu jedna rzecz dziennie może dać nam fame, to nie będę na razie wydawać Star Coins. Jeżeli wiecie coś więcej o zdobywaniu fame, bo już to wytestowaliście, tak samo o zdobywaniu Star Coins, to możecie napisać w komentarzu, czy ta teoria o tym, że jeden ciuszek dziennie kupiony daje fame się sprawdza, bo no, ja dopiero dzisiaj się zalogowałem na MSP2, on już istnieje chyba od 2 dni. O, właśnie dostałem kolejną lowkę, więc miło by było, gdybyście powiedzieli, jak to wszystko działa, jacyś weterani, o ile już są takie osoby, no bo jestem ciekaw, chciałbym wbić tu duży poziom, ale póki co no najwidoczniej się nie da.
Najwyżej będę logować się codziennie i kupować najdroższy ciuch, jeżeli tak to działa. Więc no, wszystkie jakieś informacje, które wiecie, są mile widziane, możecie je pisać. Pamiętajcie o konkursie. Jeżeli macie jakieś pomysły z MSP2, to też je możecie napisać, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!